Siema, <clears throat> z tej strony Jakub X D sto sześćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobi, jak robię, jak wklejam moje intro na odcinki. Yy, wiem, <laughs> przy tamtych odcinkach nie ma jeszcze mojego intra, bo dopiero parę dni e, wstawiłem na YouTube intro. E, podob-, ma, chyba wam się podobało, tam nie wiem ile lajków było. Ale wchodzimy oczywiście w sklep player i piszemy w i w Viva, nie, czekajcie, jak to było? Vid Trim, Vid Trim, Vid Trim, dobra. W I D T R Vid Trim Editor. Wchodzimy. Ja już to mam pobrane. O, widzicie? Tu można jakoś ładnie, pięknie wszystko dodawać. Um. Kurde, dobra. Wchodzimy sobie w to, bo ja już to mam zainstalowane. No i dobra, mamy tutaj nasze intro. Puszczę je. Ja mam zapisane tu. Dobra, to nasze intro. Yy, tu mamy przytnij, konwertuj, konwertuj, select, zapisz jako M P trzy, przetwórz reklamę, efekty, obróć, udostępnij, zmień nazwę, usuń. <clears throat> Dobra, naciskamy select. Yy, no i tak tu mamy. Naciskamy teraz ten plusik. Naciskamy na plusik. O. Mm, i mamy. Kurde, teraz który tu wybrać jakieś. Dobra, bierzemy to. Nie wiem, co to jest naprawdę. Ten odcinek minie. I jeszcze raz damy to intro. No i dobra, dajemy tutaj. Tu jak macie, tam wyskoczy wam jakąś kup pełną wersję, coś tam, coś tam. Nie, dajemy jakość wideo wysoko, wysoki. Tutaj y, rozmiar obrazu hmm, siedemset dwadzieścia. Ja, ja biorę siedemset dwadzieścia. No jest. Najgorsze co może być. Czekamy. Dobra, nie będzie czekaj, bo to by było naprawdę odcinek by trwał pół godziny. Widzimy się za chwilę. Dobra, ludzie, jesteśmy. Naprawdę to trwało yy, tak dziesięć, dziesięć, piętnaście minut, bo wcześniej już pobierałem to trochę szybciej. I teraz dajemy, jest operacja skończona, teraz dajemy odtwarzaj. I oczywiście reklamy. Ja to mam tylko tu. I leci.
To jakiś pusty filmik. Po prostu nie słychać głosu. No i dobra, niech to przeleci, przeleci, leci, leci, leci. O, i na koniec widzicie? No. I to by było na tyle w tym odcinku. No, krótki wiem, tylko trzy minuty. Dzięki za oglądanie, no i nara. Czekajcie, do, dolecimy do czterech minut. A, oczywiście <laughs> to będzie więcej trochę. Jeśli jak ci się film podobał, zostaw łapkę w górę. Yy, daj suba, żeby być na bieżąco i na razie, teraz koniec.